Przy tym unboxingu będzie Frugo o smaku wieloowocowym. Yy, więc tak, tutaj macie markę, jest to Frugo. Skład produktu i wartość odżywczą. Kod kreskowy, to że w środku jest pół litra. Yy, jaki, że produkt się przetwarza i że po wypiciu powinniście tą butelkę wyrzucić. Ale człowiek, tutaj macie datę końca świata. Więc tak, teraz możemy przejść do otworzenia. I mamy produktu. No, jak widać taki czarny kolor. Teraz możemy przejść do yy, przetestowania produktu. Mam taki słodkawy posmak. To się na pewno liczy. Wydaje mi się, że czuć najbardziej liczy i taki słodkawy posmak. I jeszcze czuć minimalnie smak czarnej porzeczki. Więc tak, tutaj macie cenę i jest to jedyne y, dwa dwadzieścia osiem. Człowiek, tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć naturalny smak owoców leśnych. A człowiek, tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Jak mówiłem, moim zdaniem z owoców leśnych są dwa najbardziej wyczuwalne. Więc tak, teraz możemy przejść do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę siedem na dziesięć. I na dzisiaj to koniec i pa pa!